Witajcie w TheBBRcast vs Full Mojo Rampage! Z tej strony Bager i Rejken.
Siemano ludziska, hej, hej, hej.
Zagramy sobie wersję co-op w tej grze, także wejdziemy w multiplayer i tutaj możemy wybrać postać. Co tam się da robić?
A więc tak, jest tu parę rzeczy do odblokowania i zmiany. Może zacznijmy od samych mask. Jest tu do odblokowania dość dużo, jak widać. Żeby odblokować taką maskę, potrzebujemy na przykład w tym przypadku jeden medal. Ja posiadam takich medalów 5, ale postanowiłem sobie podtrzymać te medale i odblokować sobie umiejętności, które również można odblokować. Tu mamy taką paletę umiejętności, są to karty. Każda karta reprezentuje inne siły, inne umiejętności. Podstawowe są oczywiście dwie, następna potrzebuje około 10 medali, żeby odblokować. Do góry mamy takie małe igiełki, które może wbić sobie w głowę, <laughs> które nam dają również dodatkowe jakieś życie, na przykład w tym przypadku, szybkość biegania, siłę i inne takie te. Oczywiście, tak.
Inwentory.
Możemy to jeszcze upgrade'ować. Ja posiadam aktualnie level 4, Bager, jak tam u ciebie?
Też czwarty.
No, ja jestem w połowie czwartego, moje życie to 310, siła 25. Dzięki właśnie tym upgrade'om zwiększyło się to wszystko. Ja teraz może wybiorę sobie maskę, właściwie, która jest fajna? Nie, ta jest fajna, bo takie oko ma jedno innej. Dobra, Bager, ja jestem gotowy. To bym musiał...
No to co, gramy w takim razie.
Tak.
No dobra, Bager's Game, Bager i Rejken są na pokładzie, klikamy w takim razie start i mam nadzieję, że to szybko się załaduje.
Rozpoczynaj tą zabawę.
Connecting. Connecting. Travel here. Gdzie idziemy w takim razie?
No, pierwsza misja.
Cemetery, czyli cmentarz. Ogólnie te plansze jakoś tak chyba losowo są troszeczkę generowane, bo kilka razy już grałem w tym cmentarzu i za każdym razem on inaczej wygląda.
Czekaj, czekaj, Bager, ja zbliżę do naszej postaci. Nie, już mam zbliżone. Pokaż swoją gębę. <laughs> Ale ty jesteś, Bager, ohydny.
Jakie oczy ty masz?
Ohydny jesteś.
Pierdalaj.
Ja mam przynajmniej maskę założoną.
Lol. <laughs> Oh my god.
Co ty gadasz? Oh my god.
Oh my god, jak ty brzydki jesteś. No dobra, o, zobacz, znalazłem secret. W tym miejscu jest grób, który da się odkopać i znaleźć co? Różdżkę.
Różka.
Która pozwala mi strzelać ogniem. Wow, fajnie. Nasz quest to jest zamknięcie jednego portalu. Uważaj, kurde. Co ty mnie przepychasz, co?
Ej, to da się przepychać, nie? No właśnie.
No, wchodzisz na mnie i mnie przepychasz, kuźwa, co chwilę. Zobacz, przepchnij mnie.
Bęc, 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 co?
Kuźwa, miałeś mnie przepchnąć, a ty sobie poszedłeś dalej.
Jo, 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 i na wroga cię popnę.
Widzisz? Kurde. Spierdalaj. <laughs> Zostawię moją wieżyczkę tutaj. Trzeba atakować gnojstwo.
Tak. Ja chyba twoją wieżyczkę atakowałem przez pomyłkę.
Tak, znowu. To tak masz, kuźwa. Atakujesz swoich. O kuźwa, dostałem między oczy tą rakietą.
To czekaj, co my mieliśmy zrobić? My mieliśmy zamknąć jeden tylko.
Zamknąć jeden portal. To jest różdżka, chcesz?
Dawaj, dawaj, moja różka! Co mam teraz?
Okidoki.
Aha, pocisk, który uderza i wraca do mnie, taki bumerang.
On jest fajny, podoba mi się ta właśnie różdżka. Fajna jest.
Ej.
Ogólnie na planszy można znaleźć właśnie jakieś takie elementy, które da się zakładać, które nam zwiększają niektóre statystyki, albo nowe różdżki, jakieś tam mana, życie, co tam było jeszcze.
Tak, rzeczy, które do inventory się wkłada, tak?
No raz mi się udało znaleźć coś takiego, co zamieniło moją postać w takiego większego gostka, że nie dało się strzelać z różdżki, ale można podchodzić do tych potworów i tak uderzać je. Jak Hulk.
Tak?
No. Idziemy w dół.
Dziwne.
W dół i pokazuje, że portal, więc może pochodzimy tutaj po tej planszy, czy idziemy od razu do portalu.
Jest tylko jeden portal, to możemy porozwalać tych gnojków.
O, to jest chest. Da się chest otworzyć. Ciekawe, co wypadnie.
Giń.
Jakieś monety, może medal. Przydają się zawsze. No i nie chcę umrzeć.
Moja stara różka mi się nie podoba. Taka średnia jest.
Ona jest fajna, mi się podobała.
Krótki strzał ma.
Otwieramy, co wypadło? Monety.
Monety, hej.
Full. Tutaj jest jakiś portal, który jest zamknięty. On się otworzy, jak zamkniemy ten główny portal.
A to jest chałupa tam, znaczy uciekamy tamtędy, tak?
No nie wiem, możemy też trafić na jakiegoś może sprzedawcę albo coś.
<laughs> Ale mu przywaliłem za 50.
Te portale różnie prowadzą.
A to ty. Ty, Benz, Benz.
To ja. Da się tutaj mapę powiększyć?
Nie, właśnie, chyba nie. Wow.
Gdzie ty jesteś? A, tutaj.
Jest żrug.
O, portal znalazłeś. Znaleźliśmy portal. Kuźwa, ale tutaj jest tego wszystkiego.
Coś mam jakieś rzeczy, equipment, tylko nie wiem, co mi dają. Mam serce, to pewnie mi daje coś z życiem pewnie związane.
No, taką możliwość, że dodatkowe życie.
Nie, nie, wiesz co, nie, raczej mi daje życie za zabicie kolesia.
Tak?
No mam full życia.
To się później sprawdzi.
<laughs> Mam full życia.
Kurde, dużo ich tutaj było. No, ale już większość zdechło. To rozwal ten portal w takim razie w międzyczasie.
Jeszcze jeden. No spoko, ja tu tego wykończę.
Okej.
Wow!
Quest finished.
Oberwało mi się.
Co to jakiś dziwny duch tutaj jest? O, coś zabrałem. O, co to było? Nie wiem, co to.
Znowu w tą twoją pierniczoną wieżyczkę atakowałem. Strzelałem w nią.
Ogólnie ładnie wygląda gra, podoba mi się grafika. Te postacie są takie słodkie. <laughs> Z jednej strony niby powinny być straszne, ale takie słodkie są.
Nie wiem czemu, ale przypomina mi to Magikę.
Magikę, no w pewnym sensie też. Chodzisz tak, rozwalasz wszystko po kolei.
Ją, Benz, ją.
I tak samo stylistyka tych postaci mi kojarzy się z grą Grim Fandango, taka gra przygodowa LucasArts. Ona nie wiem ile ma lat już.
Ja nie kojarzę, nie wiem.
Z 10?
<laughs> Nie wiem, którą grę.
Takim gostkiem, który był grabarzem się grało. Czy jakoś tak. Fajna przygodówka, no.
Grabarzem. O kurde.
Podobną twarz miał jak ta pierwsza maska, którą się wybiera.
Ej, coś dobra, coś mi się przypomina. Coś...
Oj, zaraz ginę. Chyba, nie. Atakuję moją wieżyczkę. Dobra, ok.
Ja właśnie nie wiem, bo tu nieraz atakuję twoją wieżyczkę, bo myślę, że to wróg, a nieraz myślę, że to jakieś po prostu, nie wiem, rzecz dodatkowa, którą można do inwentora wsadzić. I podchodzę jak głupi do tego.
No, no. Fajne jest to, że da się je przesuwać. O, znalazłeś coś. Co jest? Co tam było?
Butelka, którą zakosiłeś chyba, nie? Czy nie?
Nie. A nie, ja mam coś, no. Mojo Regeneration. Właśnie Mojo da się jakoś wykorzystywać, ale nie wiem, jak to się robi.
Może.
No, nie wiem, czy to trzeba coś kliknąć na Medal Found.
Ją. Tak samo dostałeś?
Chyba.
Czy tylko ja?
Oh my god, lol.
Jak to używasz?
<laughs> Właśnie nie wiem właśnie, jak się używa tego Mojo. Nie da się.
Jak gadasz te słowa?
ZXC.
Ha.
Oh my god, lol, jej, kurde.
Oh my god.
Możemy wejść tutaj w takim razie w ten portal, co? Zobaczymy, gdzie to prowadzi. O, koniec planszy.
Ej.
O, ty byłeś lepszy ode mnie. Ja dostałem więcej experience od...
Ale...
Ale ty chodziłeś dużo. Ja pierdolę. 1600 km. Czyli 1,6 km zrobiłeś.
Zajebiście dużo.
Travel here.
Trawa, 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 trawa.
Dungeons.
Kogo mi on przypomina?
Labirynt.
Hej. Don't. Benz. Da się skakać? Nie.
Jaka jest misja tutaj w dungeonie? Nic nie ma podanego. To się nie da przejść, kurde. Nie lubię takich dziwnych schodów.
<laughs>
No właśnie, jak się nazywają takie taśmociągi, nie? Jak na lotniskach czasami są.
A.
W Edynburgu takie jedno jest.
<laughs> No.
Boże, widzisz tutaj? Co tam? Tutaj trzeba dobrze stimingować, to przerzuci fajnie.
<laughs> Dzięki.
O!
<laughs> Ty mnie wepchnąłeś.
Dobre to było, nie?
O kurwa.
Tak? Co to jest? Da się to zniszczyć jakoś? A nie, wiesz co? Trzeba chest otworzyć w międzyczasie. Aaaa! To trzeba przebiec naokoło i wtedy Jej, złoto.
A tego się nie da. I uciekamy.
Jak stąd teraz wyjść?
Tutaj, tu, tutaj, tutaj, tędy.
Oho, tutaj. Uwaga, ostrożnie. Oho! A to był dobry motyw z tym.
Idziemy tam do góry?
No, do góry trzeba iść, bo w dół się nie da iść. Ale dobre to było. <laughs> Źle stimingujesz, jesteś trupem.
No.
Lepsze to, że ty mnie wepnąłeś, nie?
Da, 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 da. O! Serio? A możliwe.
No. <laughs>
Bo ja podszedłem za blisko, co? Zapomniałem o tym.
Da się rozwalić te bomby. Wow, ale mnie coś pierdyknęło.
Właśnie strzelam w to, ale raczej się nie da. On tak wciąż mnie atakuje to.
Gin, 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 gin.
Kuźwa. A co ty strzelasz?
A ja tak samo w ciebie atakowałem.
Tutaj, jak to otworzyć? Kuźwa. Mało życia mam. Uda ci się otworzyć tą skrzynię?
Wow. Nie wiem, nie wiem.
Zginąłem, ratuj mnie.
Szybko, szybko, szybko! Ej, uważaj!
Dobra. Otwieram skrzynię. O, fuck. Dostałem znowu.
Jest, jest.
Ciekawe, czy da się to rozwalić. Nie, chyba nie.
Nie da się. Idziemy do góry.
Dobra, idziemy stąd, bo zginiemy.
Idziemy dalej.
O, uwaga.
Skrzynka. Nie, to jest...
Trzeba wszystkich rozwalić tutaj.
Spadaj, chamie.
O, gostek z tarczą wkurzający.
Pią, pią.
On jest wkurzający. Ten strzelający też jest wkurwiający strasznie.
Wszystko jest wkurwiające, Bager.
I no co zabić. O, tu się otworzyło coś. Zbierz monety. Da, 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 da.
Dlaczego moja umiejętność nie działa?
Ja mam butelkę, kuźwa, w inwentory. Zapnę whisky.
Właściwie
Coś mi gadało. A co to gadało?
ja mam życie dla ciebie, Bager. A nie, już nie mam, sorry, pomyliłem się.
Użyłeś, co?
Nie, bo było podwójką, myślałem, że mam po prostu dwa. Dwa razy to samo, nie?
Aha. To jest przejście. Tutaj jeszcze monety. Okej. Idziemy w dół tutaj.
No jasne, idziemy.
Zobaczymy. Wiesz co, idź pierwszy, bo masz więcej życia. O, magnes. O co chodzi tutaj?
Nie wiem. Boję się wejść w te magnesy. Dobra, wchodzę w magnesy. Przyciąga?
Ja rozwalam te...
A, przyciąga. Yeah.
Nas przyciąga? Nie.
No, no.
Tak?
Przyciąga.
No, dziwne.
No nie widzisz,
No dobra. Dobra, przestań się macać z tym magnesem, co? Chcesz coś powiększyć na magnes?
Tak fajnie, fajnie, tak fajnie po plecach
Masowało cię, tak?
Tak, masowało mnie.
Ej, te kości też się da rozwalać tutaj.
Nie widziałeś o tym?
Nie, wcześniej nie widziałem, po prostu odkryłem przypadkiem przed chwilą.
Ją, ją, ją.
Da, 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 da.
O nie, kolce, kolce.
Ciekawe, gdzie znajdziemy w takim razie.
Nie lubię kolców.
O, o.
O.
Ja zginąłem. Nawet nie wiem, co mnie zabiło. Help me, my friend. Też zaraz giniesz.
No nie mam jak, Bager. Jedno życie mam.
O, ale śmiesznie leżę, <laughs> widzisz?
Fuck, zamknięte jest.
Dobra, ja sobie odpocznę. No, a masz pełne życie. Ty widzisz, jak ja leżę?
A, tu jesteś.
<laughs> Przesunęli mnie, wiesz?
Oh my god. <laughs> Lol. <laughs>
Ja nie mogę gadać, kuźwa. Ty ożyw mnie, co? Zostało mi jedno życie.
Nie, nie da się. A nie, da się, da się.
Kuźwa, na kolca się ożywiłem. O.
<laughs> Help.
Ciężka ta gra jest.
<laughs>
Chwila, cofniemy się ten, co?
O kurwa. <laughs> Przez kolce. Co to jest?
O!
Ej, to jest ta gra.
Ball.
Pinball.
<laughs> Pinball.
O.
A ja mam tarczę kuźwa tutaj.
Ej.
O! Jezus Maria, co to było? Co za jakaś taka maska się pojawiła?
Maska?
No, jakoś tak dziwnie wyglądało mi coś.
Strzelam do niego, ale nic mu nie robię. Wow.
Stawiam te moje wieżyczki, żeby odwrócić ich uwagę, jak co. Albo ich okrążam jakoś tak szybko w miarę. Zginął. Dobra, ty bierzesz ich na siebie, a ja będę ich uderzał.
Jest.
Wow, pana.
<laughs> Ale dostał zaliczył koleś. Dostał 100 punktów.
No, no, widziałem to. Dobra, to było dobre. No, o, ciekawe co będzie z tym problemem.
Jej.
Czy dostajemy jakieś punkty za to? Nie, chyba nie.
Kasę jakąś?
Szkoda.
Nie. Szkoda.
W tym pomieszczeniu tutaj byliśmy wcześniej. Dobra, idziemy do góry. Da, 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 da.
<laughs>
O, to jest coś, co się świeci. E. A, to jest ten gość, który jeszcze nie jest dodany <laughs> do gry.
Hej. Dobra, idziemy w prawo.
To jest wciąż development. Dobra, chwilę klikam, żeby przestać z nim gadać. La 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 la. O, fuck, znowu się zamknęły drzwi.
Zaczyna się.
To jakieś wróżki.
Mieliśmy dobry plan, ale nikt nie chciał przyjść, Bartek.
No dokładnie, nie?
<laughs>
Się fajnie tam schowaliśmy. O, dostałem jakąś czaszkę.
Nie wiem dlaczego, ale moja druga umiejętność nie zawsze jest aktywna. Też tak masz?
No, one się ładują, nie?
No tak, ale na przykład jest, nic się nie ładuje, nie mogę strzelać z niej.
A co ona robi, nie wiesz. O, dostałem jakąś kolejną laleczkę teraz. Dostałem plus 0,5 do speed.
Tak? Ja mam jakąś różkę, która strzela teraz podwójnie.
O, ja teraz mam jakąś czaszkę, którą mogę użyć.
Au.
Niech tylko coś się pojawi. Co się stało? Skąd ta moneta była tutaj?
I wypadają.
O, dostałem kapelusz. Plus 50 do życia.
Ej, ale fajnie masz. Daj mi coś.
Ja mam laskę, kuźwa, laskę, laleczkę jakąś taką. To chyba zabiera nam monety może.
Co to jest?
A nie wiem, jakieś takie źródło, gdzie się wrzuca monety i nam daje coś innego w zamian. All players must be alive and close.
Jest!
Aha, czyli nie byliśmy we dwóch przy tym, dlatego nie mogliśmy wejść.
O, hamowa.
Fuck's sake. Ja 500 różnych szczotów. Oho.
Dystans, znowu baget, więcej biegałem. Ty się pierdalałeś.
Gdzie to jest? Travel here.
Tam? Dobra, niech ci będzie.
Ja nie wiem, gdzie to jest. A to jest vendor room.
Enter.
Tutaj możemy kupować rzeczy, bo
Aha.
za gold można kupić jakąś tam różdżkę. Ja nie chcę nic kupować.
Ciekawe, czy ta różdżka będzie stała wtedy. W sensie ciągle ją będę miał.
Aha, pytanie, no. A kup sobie.
O.
Okej, kupiłem coś, co leży teraz.
Co to jest?
Masz tą różkę?
No?
Strzel.
Mam. Tylko że ona jest taka, powiedzmy, jednorazowa, nie? Dobra, wychodzimy stąd. Jak stąd wyjść?
Czekaj sobie.
Kuźwa, rozmawiam z Gockiem przypadkiem. Fuck sake.
Wow, kupiłem sobie tak samo. Ale tak samo, no.
Dobra, jak stąd wyjść?
Tędy, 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 tędy.
Aha. Dobra, wyjdziemy w takim razie tutaj.
Ho, ho, ho. Trwało.
Boss level. O! Mandigo.
Nie będzie łatwo.
Ja chcę więcej życia. Ja potrzebuję więcej życia.
To bierz to.
Nic tu nie ma w tym? Gdzie jest boss?
Dlaczego ja nie mam tej drugiej umiejętności? Czekaj, czekaj, Bager. Kurde, miałeś czekać.
Czemu?
Chciałem coś sprawdzić. Zabieram mu po 30 HP.
Jak ja mam to użyć, co?
Co takiego?
Mam tą czaszkę jakąś taką dziwną.
Musisz włożyć do equipment.
Aha, możesz mnie żywić?
Oh my god. <laughs>
Kuźwa, akurat się bawiłem w inwentory, czaisz?
Eee!
Jeszcze raz w takim razie spróbujemy. Ciekawe, czy będzie tutaj w tym miejscu, czy wcześniej.
Moja wina.
Fuck.
Moja wina.
Restart. Gdzie będzie to?
Od początku.
Łe, nie no kuź.
Well, hamowa.
No dobra, to w takim razie w tym miejscu zakończymy tego naszego kochanego versusa. <laughs> Mi się podobało, fajnie, fajnie się gra.
Fajna gierka, fajna gierka.
Ładnie graficznie.
I to jest dopiero alfa, a co dopiero jeszcze później będzie beta, a później będzie... Co jest dalej? <laughs>
Później już będzie wersja finalna. No ale tak czy siak można ją dostać już właśnie na Steamie w wersji alfa.
Omega.
Także jak komuś się podoba, to właśnie zachęcamy. Tam się fajnie gra.
<laughs> Zdecydowanie. Fajna, fajna gierka, naprawdę. Więc polecamy.
Rejken has died.
Tak?
<laughs> Skoczyło mi, no. Dobrze, to dziękuję w takim razie za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Piszcie coś w komentarzach, komentujcie właściwie. Lajkujcie, rozsyłajcie do znajomych. Pozdrawiamy.
No, trzymajcie się, hej, no.
Heja.